Honda C B R sześćset pięćdziesiąt R zadebiutowała w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a teraz zaprezentowano jej nowszą, usprawnioną wersję. I na pierwszy rzut oka tych różnic jakoś tutaj za szczególnie nie widać, no bo nie ma ich zbyt wiele. Największą nowością jest tutaj ten opcjonalnie dostępny system E-Clutch. E-Clutch, moi drodzy, to jest elektroniczne sprzęgło.
Ja do takich wynalazków, nowych rozwiązań zawsze staram się podchodzić z ciekawością. Z zaciekawieniem, a nie z takim, wiecie, sceptycznym nastawieniem, że to coś złego, na co to komu. Mam do tego dystans chyba dlatego, że na przestrzeni lat obserwowałem już wiele razy, kiedy wszyscy krzyczeli, no na co to komu? A kilka lat później to było już normalne, powszechnie stosowane rozwiązanie. Tak było kiedyś z A B S-em. Tak było całkiem niedawno, no dobrze, może już dawno, ten czas szybko zasuwa, ze skrzynią D C T Hondy właśnie. Wszyscy krzyczeli, na co komu ta automatycznie sterowana skrzynia biegów. No i co się okazało? Chwilę później okazało się, że większość osób wybiera Afrikę Twin właśnie z D C T, a nie z manualem. Czy z e-clutchem będzie podobnie? Nie wiem, ale na pewno daję mu szansę.
We współczesnych motocyklach mamy różne opcje zmieniania biegów. Można tradycyjnie z użyciem klamki sprzęgła. Można przy użyciu quickshiftera, jeśli ma się quickshifter w swoim motocyklu, taki działający tylko w górę albo i w górę i w dół. Jakiś czas temu Honda zaprezentowała też skrzynię D C T, taką sterowaną automatycznie. Tam biegi zmieniają się same albo zmieniamy je przyciskami na kierownicy. Z D C T możemy też ruszać, tak jak skuterem, czyli przy użyciu samego rolgazu. I e-clutch jest gdzieś pomiędzy quickshifterem a D C T. To znaczy, jeśli macie e-clutch, to Honda nie będzie za Was zmieniać biegów, ale będzie Was wyręczać z obsługiwania sprzęgła.
W takich ogólnych odczuciach z jazdy, w takich odczuciach dla kierowcy, to porównałbym to po prostu do quickshiftera. Jadąc z tym, no zapominam, że jadę z e-clutchem. Jadę trochę tak, jakbym jechał z quickshifterem, tyle że quickshifterem działającym i w górę, i w dół bardzo precyzyjnie, bardzo gładko. Z takim bardzo dobrym quickshifterem. No oczywiście jeszcze jedna różnica jest taka, że nie muszę tutaj wciskać tej klamki sprzęgła, kiedy już toczę się, żeby zatrzymać się za moment. Nie muszę też teraz wciskać tej klamki sprzęgła. No to jest <laughs> taka największa różnica między tym a quickshifterem. Druga to jest właśnie ta związana z precyzją działania.
Tradycyjny quickshifter działa tak, że kiedy wywieracie stopą nacisk na dźwignię zmiany biegów, to automatycznie następuje na ułamek sekundy przerwanie zapłonu. Przez tę krótką chwilę skrzynia biegów nie przenosi obciążeń, dzięki czemu możliwa jest zmiana zazębienia, zmiana biegów. Nie następuje żadne wysprzęglenie, a jedynie króciutkie przerwanie zapłonu.
Jaki motocykl jest, każdy widzi. Zawsze mi się podobała ta C B R-ka. Ale na wyglądzie tutaj się dziś skupiać nie będziemy, bo skupiać się będziemy na działaniu e-clutcha. No właśnie, zagadałem się i nie pokazałem. Jest teraz luz. Nie dotykam klameczki. Wbiłem jedynkę. Nie dotykam klameczki sprzęgła. Ruszam rolgazem. No i ruszam z miejsca. I tak to wygląda, jeżeli chodzi o początek jazdy. No teraz przebijam bieg do góry znów. Trzymam tu rączkę specjalnie, żeby wam pokazać, że nie dotykam klamki sprzęgła. Dwójka, jedynka, dwójka. O! Wbiłem luz, bo za lekko puknąłem w dźwignię. Dwójka, trójka, czwórka. No i teraz pokazuję, że nie, czwórka to za dużo, zbij sobie niżej. Pojedziemy tędy.
Tutaj z systemem e-clutch następuje równolegle bardzo szybkie, sprawne wysprzęglenie. Na ułamek sekundy też. Dokładnie tak, jakbyście bardzo szybko wcisnęli klamkę sprzęgła. Tyle, że nie musicie tego robić, bo to dzieje się automatycznie. Dokładnie tak działa e-clutch.
No jeżdżąc tym motocyklem próbuję w różnych warunkach, w różnych okolicznościach zmieniać te biegi. Zarówno przy dynamicznym przyspieszaniu, jak i przy takim spokojniejszym. Teraz na przykład zobaczcie, zupełnie nie będę przyspieszać. Jednostajna prędkość sześćdziesiąt pięć na godzinę. Z piątki wbiłem na szóstkę. Podobnie zresztą z redukcjami. Też robiłem to i przy mocnym hamowaniu silnikiem, i przy jednostajnej prędkości. To wszystko po to, żeby zobaczyć, zaobserwować, jak się zachowuje e-clutch. I jeśli chodzi o tą kulturę pracy, to gdybym miał porównać e-clutch do quickshiftera, no to tutaj ta kultura pracy jest na wyższym poziomie niż w przypadku klasycznego quickshiftera działającego w górę i w dół. Quickshifter nie za bardzo lubi te zmiany biegów na niskich obrotach, szczególnie przy takich redukcjach, kiedy jedziecie ze stałą prędkością, albo nawet przy przebijaniu do góry, kiedy ta prędkość jest jednostajna, a nie kiedy dynamicznie przyspieszacie. Zmiana biegów z użyciem quickshiftera potrafi wywoływać jakieś szarpnięcia, mniejsze lub większe. Tutaj jest to wszystko znacznie bardziej gładkie.
Dwójka, jedynka i przeciskamy się pomiędzy samochodami.
Na pewno do przeciskania się w korku genialne rozwiązanie. Nie trzeba cały czas się tutaj bawić na półsprzęgle. Można się toczyć na tej jedynce aż do zatrzymania, bez wciskania sprzęgła. I to jest super. Chociaż <laughs> ja i tak odruchowo cały czas gdzieś tutaj te dwa palce, jak mocno zwalniam, wędrują na sprzęgło. No ale nawet jak, go, jak je wcisnę, jak go użyję i zacznę jechać rzeczywiście na półsprzęgle, to też się nic nie stanie. A z czasem mózg się nauczy, że tego sprzęgła po prostu tutaj nie musi używać.
I w takich sytuacjach jak teraz można zrzucić do jedynki. I teraz proszę, sześć siedem kilometrów na godzinę. Teraz się na chwilę zatrzymałem, wciąż nie dotykając klamki sprzęgła. Wyjeżdżamy na pole position. No i na luz też nie muszę zrzucać, mogę tak zostawić na jedynce. Chyba że obok mnie zatrzymałby się kolega żartowniś, który lubi, wiecie, zrobić tak. To wtedy lepiej zrzucić na luz, <laughs> nie zostawiać na tej jedynce i nie ryzykować.
Sprzęgło jest tu również obsługiwane automatycznie podczas zatrzymywania motocykla i podczas ruszania z miejsca. Operujecie tylko rolgazem. Klamka sprzęgła i tak tutaj jest, na swoim miejscu, tak jak w każdym innym motocyklu. I pojawia się pytanie, co ta klamka tu robi, skoro jest zupełnie niepotrzebna, bo przecież korzystając z e-clutch w ogóle nie musicie jej dotykać. Ta klamka jest tutaj chyba tylko po to, żeby mieć wybór. I ja myślę, że ci, którzy lubią sobie czasami strzelić z klamki i pojeździć na jednym kole, też docenią takie rozwiązanie.
A pamiętacie taką serię warsztatową, która się nazywała Barry na warsztacie na tym kanale? Tam w warsztacie razem z Przemkiem rozprawialiśmy się różnymi technicznymi tematami. A między innymi był taki odcinek o quickshifterach na przykład. Swoją drogą ten odcinek o quickshifterach osiągnął wynik bardzo wysokiej oglądalności. I tak teraz pomyślałem, a może podjadę do Przemka do warsztatu i porozmawiamy troszkę technicznie o tym, czym jest e-clutch. No to jedziemy.
Nie znam lepszej osoby do rozmawiania o technikaliach niż Przemek, dlatego właśnie tutaj przyjechałem z e-clutchem i od razu Cię zapytam, Przemku, czy miałeś już z tym wcześniej do czynienia, czy jestem pierwszy?
Nie no, jesteś pierwszy. Ja tak naprawdę pierwszy raz o tym usłyszałem tydzień temu. Dzisiaj przyjechałeś, dzisiaj pozwoliłeś mi pierwszy raz się przejechać z tym systemem. Gdy o nim usłyszałem, zapoznałem się z jakimiś technikaliami. Pomyślałem, nadmierna kombinacja. No, no na co to komu, coś może na siłę wymyślonego, żeby coś nowego wprowadzić na rynek.
No tak, przecież jest quickshifter,
Tak jest, są quickshiftery, jest, jest D C T, dokładnie.
jest D C T.
Ale przejechałem się tym dzisiaj po mieście i myślę sobie od razu pierwsze wrażenia. Mówię, kurde, to jest super sprawa. No niby niewiele nas kosztuje używanie tego sprzęgła, ale jak nie musimy go używać, to jest dużo przyjemniej po prostu.
Szczególnie w korku, jak tam gdzieś cały czas latasz na sprzęgle, a tutaj wygodnie.
Tak jest, dokładnie tak.
Ale od tej strony technicznej powiedz mi, no bo na pewno przejrzałeś schematy, wiesz już jak to działa. Czy to jest skomplikowany mechanizm, czy przeciwnie?
Od strony elektronicznej na pewno skomplikowany, ponieważ bazuje na odczytach czterech czujników: czujnika zmiany biegów, czujnika sprzęgła, czujnika otwarcia przepustnicy, no i czujnika położenia samego wysprzęglika. I komputer, analizując to, co chce zrobić kierowca, pracuje pracą sprzęgła, czyli po prostu siłą wysprzęglenia. Natomiast od strony takiej mechanicznej, no to banał, no bo to po prostu jest zwykły motocykl z dołożonym serwomotorem do dekla sprzęgła, no i poprzez tam kilka przełożeń Wywiera siłę na, na docisk sprzęgła, no i po prostu wysprzęgla, tak?
Tak jak to wcześniej powiedziałeś, jakby ktoś siedział tutaj za nami na miejscu pasażera i nam wciskał klamkę sprzęgła.
Dokładnie, dokładnie tak.
<laughs>
Kiedy motocykl jest na luzie, chcemy wcisnąć sprzęgło, ono już jest wciśnięte. Klamka lata sobie po prostu luźno, motocykl jest cały czas wysprzęglony, więc można bez obawy wbić jakiś bieg, no nie szarpnie. Cały czas jest na sprzęgle wciśniętym po odpaleniu.
Czyli reasumując, zbiera dzięki tym, powiedziałeś, czterem czujnikom wszystkie informacje, przewiduje na tej podstawie, co chcemy akurat w danym momencie zrobić i wysprzęgla lub nie.
Dokładnie i spisuje się naprawdę nieźle. Przy takiej jeździe miejskiej jest to bardzo przyjemne. No nie byłbym sobą, jakbym nie spróbował na ostro yy, mu pozwolić ruszyć, zobaczyć, gdzie są jego limity. Mówię, może to się sprawdzi w jakichś wyścigach naszych. No ale ten system jest taki bardziej miejski. Troszkę się pogubił, jak, jak, jak tak chciałem bardzo ostro ruszyć, to się trochę pogubił. No ale wciśnięcie sprzęgła powoduje dezaktywację tego systemu, co mnie w sumie zaskoczyło, bo myślałem, że jest cały czas aktywny, chciałem ruszyć i prawie dotknąłem zderzaka samochodu przede mną. No ale chodzi o to, że jeśli chcemy naprawdę ostro sobie tam poszaleć, to nie ma problemu.
Mamy klamkę sprzęgła wtedy, tak?
To nie przeszkadza wtedy, to wtedy nie przeszkadza.
Rozumiem. Czyli do miasta super, do normalnego użytku na drogach ekstra, do wyścigów na jedną czwartą mili jeszcze nie.
Jesz- jeszcze nie, ale na miasto mega temat.
Chociaż gdyby coś tam zmienić, być może okazałoby się, że można z niego wyciągnąć jeszcze.
Może dopracujemy to z jakimś czasem, ale na razie tak, na razie mega pozytywne wrażenie.
Tak, póki co jest to urządzenie na miasto.
A teraz zagadka. Czy z e-clutchem można palić kapora? Wyłączamy kontrolę trakcji. Bardzo łatwo, bo wystarczy przycisnąć jeden przycisk, nie trzeba gdzieś grzebać po menu. Wrzucamy pierwszy bieg. No i palimy kapora. To jest bardzo łatwe, w zasadzie to z e-clutchem jest to znacznie łatwiejsze niż normalnie, bo normalnie to trzeba by jeszcze tutaj regulować coś klamką sprzęgła, a tak, no to o, dziecinnie proste.
Dodatkowo jak sobie wejdziemy w menu, to możemy tutaj regulować działanie e-clutch. Jest to regulacja trzystopniowa, osobno dla zmian biegów w górę i osobno dla zmian biegów w dół. Mi osobiście najlepiej się jeździło na tych ustawieniach hard.
A co się stanie, jak wam się zdarzy zapomnieć i tak jak ja teraz, celowo, na czwartym biegu zwolniłem do, no, do zatrzymania. Zatrzymałem się na czwartym biegu. Oczywiście tutaj kontrolka daje mi znać, że ej koleś, zredukuj ten bieg, <laughs> masz czwórkę i stoisz. No ale nic się nie dzieje. Nawet jakbym teraz chciał zacząć ruszać i odkręcę rolgaz, to motocykl zacznie stopniowo ruszać. Na pewno nie będzie to dobre dla sprzęgła, no ale to dokładnie tak samo jakbyście na normalnym motocyklu zatrzymali się na czwartym biegu i próbowali stopniowo ruszać, to pewnie by się udało. Zredukuję do jedynki, proszę, ruszam. Pewnie na czwórce bym też ruszył i pewnie na piątce też. No ale po co to robić i krzywdzić sobie sprzęgło?
Natomiast tak, jeśli ktoś pyta, czy jakiś system, układ tutaj zaingeruje w to i zmusi was do tego, żeby zredukować do jedynki, jak się zatrzymacie, to odpowiedź brzmi nie. Do niczego was nie zmusi. Jak będziecie, jak zechcecie postępować głupio, to możecie sobie postępować głupio.
Sprzęgło E-Clutch jest dostępne jako opcja w modelach C B R sześćset pięćdziesiąt R i C B sześćset pięćdziesiąt R. Póki co, bo jakoś nie wyobrażam sobie, żeby Honda, mając w portfolio takie rozwiązanie, nie zastosowała go w przyszłości również w innych swoich modelach.
Wielokrotnie starałem się tutaj sprowokować jakiś błąd, jakiś błąd w działaniu systemu E-Clutch. W różny sposób prowokowałem e-clutcha do popełnienia błędu. Natomiast nic takiego się nie zdarzyło. Dwa razy zdarzyło mi się, że chciałem wbić z jedynki dwójkę i wpadł po prostu luz. A zdarzyło się to wtedy, kiedy po prostu zbyt delikatnie musnąłem stopą dźwignię zmiany biegów. No więc myślę sobie, że przy normalnym sprzęgle też mogłoby się to zdarzyć. To znaczy też możecie sobie wbić luz, jak zbyt mało zdecydowanie pukniecie stopą w dźwignię.
Zostawiając na chwilę na boku sam E-Clutch, chciałem krótko wspomnieć o tym, co się zmieniło tutaj na dwa tysiące dwudziestym czwartym. No i zmieniło się niewiele, trzeba przyznać, bo są to jakieś delikatne zmiany kosmetyczne dotyczące tutaj owiewki, tej przedniej lampy, siedzenia kierowcy i pasażera czy tylnej lampy. Największą taką zmianą, którą no, widać na pierwszy rzut oka, jest chyba ten kolorowy, pięciocalowy wyświetlacz. Te zmiany nie są też wielkie w przypadku modelu C B sześćset pięćdziesiąt R. No tam chyba najbardziej w oczy rzucają się te nowe, całkiem spore wloty powietrza po bokach.
No a tak w ogóle to ładny ten nowy wyświetlacz. Znaczy nie to, żeby się jakoś wyróżniał spośród innych kolorowych wyświetlaczy. No wyświetlacz jak wyświetlacz, ale fajnie, że to zrobili. I że ta sześćset pięćdziesiąt została tak troszkę dzięki temu uwspółcześniona.
C B R sześćset pięćdziesiąt wyglądem, stylem wyraźnie nawiązuje do Fireblade'a czy do typowo sportowej sześćset R R-ki. Ale jeżeli chodzi o jej temperament, no to jest motocykl bardzo przyjazny, łagodny w obyciu, dobry też dla początkujących, uniwersalny, całkiem wygodny. Z wyglądu ścigacz. Jeżeli chodzi jednak o typowe zastosowania, no to po prostu ekonomiczny, fajny motocykl na co dzień.
Słońce już powolutku zachodzi. Cały kolejny dzień spędziłem na C B R C i muszę wam powiedzieć, że to siodło jest dosyć wygodne, bo po całym dniu tyłek mnie nie boli. No wiadomo, jak to na takim motocyklu, nogi dość mocno zgięte w kolanach. Ale nie jest to taka rasowa, sportowa pozycja jak na sześćset R R. Ona jest taka w miarę jeszcze sensowna do tego, żeby na tym motocyklu spędzać więcej czasu niż tylko dwadzieścia minut sesji na torze.
Silnik to tutaj niezmiennie, od lat, dokładnie te same cztery cylindry ustawione w rzędzie, maksymalnie dziewięćdziesiąt pięć koni. Identyczna jednostka napędowa występuje w bratnim modelu w Nakedzie, czyli w C B sześćset pięćdziesiąt R.
Ja w tym filmie, moi drodzy, nie zamierzam opowiadać o samym tym silniku, dlatego że moim zdaniem wszystko, co mogło być powiedziane o tej jednostce napędowej, powiedziane już zostało, więc nie chcę tego powtarzać. Chcę się tutaj skoncentrować na największej nowości, a tą nowością jest E-Clutch właśnie, a nie silnik, który już przecież dobrze znamy, który jest i w tej C B R sześćset pięćdziesiąt, i w C B sześćset pięćdziesiąt, czyli w tej wersji Naked Bike. Więc co ja wam będę więcej o nim opowiadał? No wszystko już zostało powiedziane.
czterdzieści jeden tysięcy osiemset złotych i czterdzieści pięć tysięcy czterysta złotych. To są ceny tych modeli, ceny uwzględniające już e-clutch na wyposażeniu.
To na pewno będzie genialne rozwiązanie dla osób początkujących, dlatego że to jest po prostu jedna rzecz do zastanawiania się, jedna rzecz do absorbowania naszej uwagi mniej. Dzięki czemu uwaga takiej początkującej osoby może się skupić na prowadzeniu tego motocykla, na hamowaniu, na obserwowaniu otoczenia. No i można sobie zupełnie zapomnieć już o tym, że jest coś takiego jak sprzęgło.
A teraz już czas oddać kluczyki, do akcji wkraczają testerzy Barrego.
Umówiłem się tutaj z Kamilem. O, Kamil już tam stoi i czeka. Ja się spóźniłem, przepraszam, Kamil. Umówiłem się z Kamilem. Kamil jeździ na co dzień na C B sześćset pięćdziesiąt, więc jest właściwą osobą do testowania działania e-clutcha. Kamil ma quickshifter działający tylko w górę. A więc zobaczymy, jak mu się spodoba e-clutch w C B R.
Ale to jest dziwne.
<laughs> Jakie jest?
Dziwne jest to, że wbiłem jedynkę i nie musiałem dotykać sprzęgła. A ono jest.
Baw się dobrze.
Nara.
Zmienia fajnie biegi, jak, jak taki quick shifter w czterocylindrówce u mnie tak potrafi przy niskich e, obrotach tak walnąć, szarpnąć, no nie? Tutaj jakby robi to fajnie gładko. Pewnie trzeba byłoby się troszkę przyzwyczaić w ogóle do tego, że ruszamy trochę jak skuterem. Ale fajnie, że jest klamka, bo można też normalnie jak normalnym motocyklem jechać i jakby to gdzieś tam nie czujesz się dziwnie, że tego nie ma, gdzieś tam w korku coś na, na pół sprzęgle spróbować, no to jakby jakbym nie miał tej klamki, to pewnie byłoby mi mocno dziwnie, że nie mogę jej, prawda, złapać. Czy to działa, czy nie. Choć, choć jak jest włączony ten e-clutch, to ta klamka jest jakby taka upadła trochę. <laughs>
Technologia dwudziestego pierwszego wieku.
Podoba ci się?
Rewelacja, skrzynia chodzi bajka. Po każdym zmianie biegów do góry wyrywa wręcz do przodu. Żadnego dławienia. Jedyne tylko co to tam jednak manetka skrzyni, znaczy ta manetka do sprzęgła trochę e, no myli, myli. Nie powinno jej w ogóle być, uważam.
A, czy jest ci, jest ci niepotrzebna?
Kompletnie niepotrzebna. Natomiast to skrzynia rewelacja, jeżdżę Afryką z D T C, więc e, oprócz tego mam skutera Forza trzysta pięćdziesiąt, więc też tam jest bezstopniowa.
Ja tylko wytłumaczę, że ten kask to właśnie dlatego, że Piotr dzisiaj przyjechał Forsą.
Tak. Tak, Forza trzysta pięćdziesiąt.
<laughs> Afryką taki, w takim nie jeździ.
Tak. E,
No bardzo przyjemnie. Byłem trochę nastawiony do tego tak jak pewnie <laughs> wszyscy inni poprzedni testerzy, czyli okej, no quick shifter motocyklu tak już jest super rozwiązanie, więc e, po co mam trochę dopłacać więcej do jakiegoś innego systemu? Tutaj trzeba przyznać, że podnosi też fun z jazdy mocno. Te cztery cylindry, sam wiecie, to już takie dosyć sprawdzone konstrukcje, którymi jeździłem wielokrotnie. A tutaj dało trochę nowego życia, więc to jest fajne, bo tak naprawdę to, że nie musimy używać sprzęgła, może nie jest jakimś, wiecie, rzeczą zmieniającą cały światopogląd, jeżeli chodzi o motocykl, już więcej na X biegu wsiądę, ale na pewno jest to rzecz znacznie ułatwiająca poruszanie się w mieście. I dosyć szybko się przyzwyczaiłem do tego, że nie muszę tego sprzęgła używać. Trochę mnie to rozleniwia.
No, działa to dobrze i sprawnie. Przy każdych obrotach nie trzeba się martwić, czy odkręcać, czy manetkę, czy tam coś odpuszczać. Ładnie zmienia. Tylko po co? Bo można mieć quick shifter.
na miasto fajne, szybkie, zwinne. Rewelacja. Uważam, że to będzie jak w sprzedaży. No.
A ten e-clutch porównałbyś bardziej właśnie do D C T w Afryce, czy bardziej do standardowej skrzyni biegów, czy coś pomiędzy?
Myślę, że on daje, daje możliwość jednak bardziej sportowej jazdy.
Już to kręcisz.
<laughs> No kręcę, bo chciałem pierwsze wrażenie uchwycić.
Nie no, jest fajne. Wrażenie pierwsze jest bardzo fajne. Czyli teraz jak yy, dodaję gazu, ruszam, ale jak wcisnę sprzęgło, to się system dezaktywuje. Teraz się już zdziwiłem, bo ja sobie wcisnąłem sprzęgło, puszczam to sprzęgło, on
A. <laughs> Tak, tak, jak przytrzymasz sprzęgło chyba przez dwie sekundy, to wtedy system przechodzi na...
<laughs> to się dezaktywował, no.
Tak, tak, e-clutch się wtedy, e-clutch się wtedy wyłącza.
Tak, tak. Pierwsza myśl, mówię, to jest bez sensu, po co to komu? A jak się kawałek przejechałem, mówię, jakie to jest fajne.
<laughs>
Fajne, fajne, fajne rozwiązanie.
No generalnie, czy yy, kupując taki motocykl, yy, bym się upierał na to, żeby mieć to urządzenie? Jaka jest różnica w cenie? Bo tutaj fajne to, że mam quick shifter i downshifter, no nie, czego nie mogę mieć tu w standardowej wersji. To jedyne to by mnie przekonało, bo sam, samo to, że ruszam tam yy, jak skuterem, no to jakoś tak nie, nie bardzo mnie urzeka. No.
Super, to jakby jest rozwiązanie absolutnie dla mnie i ja rzeczywiście, jeżeli teraz miałbym podjąć decyzję o tym, czy chcę motocykl, jeżeli byłoby to C B albo C B R, to absolutnie bym się ani chwili nie zastanawiał. Wiele jest takich sygnałów, że to jest za dużo, że to dziwnie wygląda, że to może przeszkadzać. W ogóle tego nie, nie czułem w trakcie, w trakcie jazdy.
Chciałem kupić po Hornecie cewerkę czarną, jak one wyszły, takie piękne. No, ten czerwony mnie nie przekonuje, ale czarny taki w macie, bardzo fajny Fireblade mały. Yy, więc jestem na jakimś forum i ludzie piszą, że oni kupują i, i kupują z tym e-clutchem, że ich interesuje ten e-clutch, więc yy, ktoś chyba jest tym zainteresowany.
A gdybym miał postawić gdzieś, to obstawiłbym, że będzie na to ssanie.
Myślę, że tak, że to może być nie taka duża różnica w cenie, że ja, jak jest coś takiego, to ja wezmę z tym. No, no, tym bardziej, że jest to jakby, jakby quick shifter, no nie, którego, który i tak ludzie chcą sobie dokupywać, no nie? Więc, a tu mają go w, w obie strony.
A z drugiej strony, tak jak ja zawsze mówię, jak porównuję skrzynie automatyczne do tych manualnych, że jakaś część podświadomości może być poświęcona na skupienie się na drodze, więc może trochę też to podnosi gdzieś tam bezpieczeństwo i przyjemność jazdy. Także dla mnie bardzo fajne. Dla mnie się podoba.
Ty masz u siebie quick shifter, quick shifter działający tylko w górę.
Tylko do góry. Mam wrażenie, że u mnie quick shifter ma dużo większy skok, dużo bardziej opornie działa niż tutaj. Aż trochę byłem zdziwiony, bo mam wrażenie, że kopałem go na siłę, a w zasadzie wystarczy go delikatnie szturchnąć. Raczej w dół wymaga trochę więcej siły, e, natomiast w górę działa, działa znacznie lepiej. Jak się startuje albo jedzie się bardzo powoli, na jedynce się toczysz z takimi mikroprędkościami przy światłach, to czuć taką chwilę bezwładności w, z e-clutchem. Nie wiem, jak to nazwać, ale jakby czuć, że tak jakby się ta skrzynia załączała, tak jak on byłby bez, przez chwilę bezstopniowy, a zaraz się robił normalną skrzynią. Nie, nie wiem, jak to ująć, to trzeba się przejechać i to, to poczuć.
Na pewno wolę to niż taki stricte automat. Jeździłem z D C T i po prostu jakoś mi to nie pasowało, że on za mnie zmienia biegi, yy, bo zmieniał, zdarzyło mu się zmienić nie w tym momencie w jakimś tam złożeniu. Pewnie jest to do przyzwyczajenia się. Tutaj mamy jakby sami i fajnie, że w nodze, a nie gdzieś jakimiś łopatkami, no bo to też pewnie kwestia przyzwyczajenia, ale motocyklowo bardziej, no nie? Więc sobie tutaj yy, możemy jechać jak na zwykłym motocyklu.
Mhm.
Na dobrą sprawę dla mnie mogłoby nie być klamki, bo z quick shifterem góra-dół to jakby ta klamka tylko wprowadza zamieszanie. Natomiast bardzo szybko o tym zapomniałem, jakby nie miałem zupełnie z tym problemu.
To jeszcze powiedz mi na koniec tylko, czy gdzieś ci tutaj to troszkę nie, przez, nie przeszkadzało, czy gdzieś nogą nie zahaczyłeś?
No gdzieś to czułem, ale wiesz, to jest jakby Przesiadając się na inny motocykl, to generalnie wszystko może ci przeszkadzać. Mogą ci podnóżki trochę nie w tym miejscu przeszkadzać, więc w ogóle bym się do tego jakby... No teraz, nie, nie, zupełnie mi się wydaje, że to jest kwestia przyzwyczajenia.
Nie czepiał.
No co, jeździsz B M W, które ma dwa wiadra po bokach i co, przeszkadzają ci? No tak, ten typ tak ma, trzeba się z tym pogodzić, no. Jak, jak tak siedzisz, to jakby no nie miałem tutaj jakiegoś problemu. Może ktoś jak byłby niższy i by musiał tu bardziej bliżej sobie stanąć, żeby sięgnąć, to może by mu tutaj coś tu zahaczało.
Mhm.
Chociaż wtedy to może nie.
Czy system e-clutch powtórzy rynkowy sukces skrzyń biegów D C T? Nie mam zielonego pojęcia. No skąd miałbym to wiedzieć? Nie jestem wróżbitą Maciejem, ale jedno jest pewne. Honda ma w ofercie kolejną techniczną ciekawostkę, kolejny wyróżnik, a dzięki takim właśnie wyróżnikom zdobywa się rynkową przewagę. Ja na zakończenie poproszę Was jeszcze o to, żebyście zostawili subskrypcję na kanale Barry Moto, będzie mi bardzo miło. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnych filmach.
Martwi mnie tylko jedna rzecz. Jak teraz wrócę na motocykl ze zwykłym sprzęgłem, to dojeżdżając do skrzyżowania, zatrzymując się, będę po prostu zapominał o tym, żeby wcisnąć klamkę sprzęgła. Ale pewnie szybko znów się przyzwyczaję. Chociaż teraz tak się przyzwyczaiłem już do e-clutcha, że rzeczywiście no ta klamka mogłaby dla mnie nie istnieć.